Rozpoczynamy pierwszą metamorfozę z M. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 metrów. To się nie zdarza w łazienkach. Raz, dwa. No dwa zdarza się już dość często. Na początek łazienka origami. Co zrobić z tak długą, a jednocześnie wąską łazienką? Podzielić na dwie strefy. Postawimy małą ściankę i podzielimy tym samym łazienkę na dwie strefy. Pierwszą część łazienki, czyli strefę wejścia, zarezerwowaliśmy na umywalkę. A do drugiej części przeniesiemy całą resztę. Prysznic, wanna, toaleta. I tak przypadkowa kompozycja stała się spójna i dobrze przemyślana. Wyrzucamy wielką narożną wannę i wstawiamy kabinę odgrodzoną tylko szybą. A teraz najlepsze. Strefa umywalki. Mamy ponad 2 metry do wykorzystania. Chcielibyśmy, aby naszym oczom ukazało się duże lustro, najlepiej podświetlone, a wokół dekor. Ściana z lustrem powinna być niczym obraz. Dlatego wyrzucimy stąd kabinę prysznicową i wstawimy wielkie lustro.